Cześć, witam Was serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie i zapraszam dzisiaj na kolejny filmik z serii POLECAM. Jest to filmik, którego temat zaproponowaliście Wy sami, to kilka osób mi napisało z propozycją właśnie, żebym zrobiła taki filmik i myślę, że dosyć ciekawy jest to temat, faktycznie. Dlatego postanowiłam, że nakręcimy taki sprzęcie, o sprzętach, które są w zdrowej kuchni niezbędne i niekonieczne, ale miło je mieć. Także podzielę właśnie te wszystkie sprzęty, nie wszystkie, nie pokażę Wam tutaj wszystkich, ale część tego, co mam, co przez kilkanaście ostatnich lat uzbierałam. I pokażę Wam rzeczy, bez których sobie nie wyobrażam funkcjonowania w kuchni, które uważam, że w zdrowej kuchni są po prostu koniecznością i takie, które są po prostu luksusem, które mogą być, ale nie są konieczne, ale miło jest je mieć. Także jeżeli macie ochotę, zapraszam do oglądania. Są trzy rzeczy, bez których ja sobie nie wyobrażam życia w kuchni. Najważniejszy w zdrowej kuchni jest moim zdaniem blender. Blender najlepszy, na jaki możecie sobie pozwolić. Wiecie, że ja mam dobry blender, od 2 lat mam ten blender, wcześniej używałam innych, także nie każdy musi od razu kupować z najwyższej półki blender. Ważne, żeby był dobry w miarę, żebyśmy mogli robić nim nie tylko koktajle, ale również inne jakieś rzeczy, masła czy jakieś pasty, żeby nam się przydał do innych rzeczy. Dlatego ważne jest, żeby był po prostu jak najlepszej mocy, jak największej mocy, żeby był dobry. Ja w ten blender zainwestowałam i mi się to naprawdę zwraca wielokrotnie, myślę, ponieważ używam od 2 lat, używam kilka razy dziennie, także naprawdę jest eksploatowany. Jeżeli ktoś używa od święta i nie odżywia się tak zdrowo, bo ktoś, kto się zdrowo odżywia, po prostu blender potrzebuje, musi mieć i koniec. Także blender musi być. Następną rzeczą jest sokowirówka lub wyciskarka. Jak wiecie, niektórzy z Was już pewnie wiedzą, że dopiero niedawno kupiłam wyciskarkę. Przez ostatnich kilka lat my prawie codziennie pijemy soki warzywne, głównie warzywne rano. I używaliśmy sokowirówki, ponieważ była sprawna, nie była taka stara i chociaż już wiedziałam o wyciskarkach i miałam ochotę na wyciskarkę, nie było sensu kupować jej wcześniej, gdy mieliśmy, no nadal mamy w sumie sprawną sokowirówkę. W tej chwili już zdecydowaliśmy się ją wymienić. Mam wyciskarkę, na sok z wyciskarki potrzebujemy więcej czasu, żeby oczywiście to wolniej wszystko. Soki z wyciskarki są zdrowsze, mają więcej witamin, więcej wartości. Struktura molekularna warzyw nie jest wtedy też niszczona, tak jak w przypadku sokowirówki, ale się nie przejmujcie, jeżeli nie chcecie kupować, czy macie jeszcze sprawną sokowirówkę, używajcie sokowirówki, bo kiedyś używano sokowirówek i też pito soki, nie tylko blendowane koktajle, ale soki są również bardzo ważne i dobrze, moim zdaniem, bo tutaj są też dyskusje, czy lepsze są soki, czy lepsze są koktajle, co lepiej pić, co ma więcej wartości. Ja uważam, że i to, i to ma, ponieważ i to, i to ma swoje wady i zalety, warto pić i to, i to. Po prostu, trochę tego, trochę tego, więc ja codziennie piję jeden sok, jeden koktajl. Trzecią rzeczą, taką, którą uważam za niezbędną, jest Młynek do kawy, którego nie używam do kawy. Gdy miałam kawę, to mamy dwa młynki w sumie. Jeden do kawy, której już nie piję od jakiegoś czasu, a drugi do nasion. Do nasion, czasami do orzechów. Bardzo się przydaje. Jeżeli mielimy na przykład chia, nasionka chia albo nasiona siemienia lnianego, to łyżeczkę dwie, nie potrzebujemy wtedy żadnych większych maszyn, tylko po prostu tutaj i mamy czysty też, jeżeli nie jest mieszany z kawą, bo ja przez jakiś czas miałam jeden i musiałam ciągle wycierać z kawy. Jeżeli się używa to codziennie, to jest upierdliwe, a młynki nie są aż tak drogie i można sobie na taki młynek, myślę, odłożyć i zainwestować, bo warto. A siemię lniane powinno się, pamiętajcie, pić zawsze zmielone na świeżo i najlepiej jeszcze zamoczone na noc wcześniej, czy wcześniej w ogóle zamoczone. Ale nie powinno się używać też niemielonego, bo nie wchłania się też tak dobrze. Dlatego bardzo przydatny sprzęt i ważny moim zdaniem w kuchni to jest właśnie młynek do kawy, który się też przydaje w przypadku mielenia czasami jakiejś niedużej ilości orzechów czy płatków owsianych, no różnych rzeczy. Teraz pokażę Wam sprzęty, które są nie niezbędne, ale miło jest je mieć i które mi się na przykład w mojej kuchni przydają. Mi się tak naprawdę wszystko, co kupuję, przydaje. To nie są jakieś takie, wiecie, fanaberie, że to leży gdzieś. Więc jeżeli miałoby to leżeć, to nie ma sensu tego kupować. Natomiast jeżeli coś używamy, to moim zdaniem warto. Jedną z takich rzeczy jest blender, taki ręczny blender, który się też bardzo przydaje. Wielu tych blenderów dołączony jest taki pojemnik również, w którym możemy, gdy wyjmiemy to, też miksować na przykład, nie wiem, nasiona, pasty, pestki słonecznika czy dyni na jakieś pasty. Bardzo się przydaje, bardzo się sprawdza. Ten blender ręczny bardzo mi się przydaje do zagęszczania zup. I gdy na przykład gotuję zupę z soczewicą albo z jakąś fasolą, to ją tak miejscowo, tak miejscowo, troszeczkę po trochu tylko, nie całkowicie ją mielę, miksuję, tylko ją właśnie tak tylko trochę, trochę miksuję i ona jest wtedy taka zagęszczona, lekko zagęszczona i ma taką fajną konsystencję, która mi akurat pasuje, więc bardzo mi się do tego przydaje. Wcześniej też akurat to miałam wcześniej, dlatego też to mam, to też się przydaje. Taki sprzęt przydaje się na przykład do ścierania jakichś większych ilości marchwi, ponieważ tutaj ma nakładkę, gdzie możemy coś zetrzeć. Tak samo do mielenia past, do miksowania orzechów i tak dalej. Ale tak na dobrą sprawę to ten blender ręczny robi wiele rzeczy, które robi to, więc nie są konieczne oba. Myślę, że jeden taki dobry wystarczy w zupełności. Następną rzeczą jest garnek do ryżu. I to też jest oczywiście, absolutnie nie jest to konieczne, ale gdy jemy często ryż, fasolę, kaszę, kaszę szczególnie, kaszę i ryż, to przydaje nam się, dlatego że w moim przypadku, ponieważ jeżeli możemy to oczywiście ugotować w garnku, nie ma żadnego problemu. Natomiast gdy ja na przykład gotuję dzieciom wcześniej, później przychodzi z pracy mój mąż i jeszcze on Żeby nie podgrzewać jemu znowu, żeby nie na nowo jakby nie podgrzewać tego i nie rozciapać tego <laughs> tak za bardzo, to po prostu w takim garnku jest przetrzymywane to nawet spokojnie można i kilka godzin. To trzyma po prostu temperaturę, to cały czas jest podłączone do kontaktu i to wtedy już się tutaj nie grzeje mocno, tylko trzyma cały czas taką samą temperaturę i jest to cały czas ciepłe. Więc to może spokojnie mi stać przez kilka godzin i czekać, aż będę miała czy ja ochotę, czy jak właśnie przyjdzie mój mąż, czy nawet jak goście przyjdą wcześniej, można zrobić wcześniej i to sobie stoi, jest cały czas gorące i nie mamy problemu, że nam ostygnie, że trzeba znowu podgrzewać. Dlatego ja to bardzo lubię, akurat z tego też jestem zadowolona. Następną rzeczą to jest gofrownica. To pewnie pomyślicie, że to nie do końca jest zdrowe i że to jest bez sensu, że coś takiego polecam, ale muszę Wam powiedzieć, że taka gofrownica mi się bardzo dobrze sprawdza, jeżeli mamy dzieci szczególnie, ponieważ dzieci lubią gofry. A ja nie robię gofrów takich pompowanych z białej mąki, tylko robię gofry często. Po pierwsze z ciemnych mąk, jeżeli z mąk, ale bardzo często mielę ryż, płatki owsiane, kaszę gryczaną, jaglaną, różne kasze i właśnie z nich robię. Zamiast robić takie smażone placki na patelni, to robię im właśnie takie gofry i one się bardzo wtedy cieszą też, a te gofry są dużo zdrowsze niż coś innego, niż na przykład właśnie jakieś smażone placuszki. Także gofrownicę też polecam, szczególnie jeżeli ma się dzieci i nauczenie dzieci jedzenia takich, to są takie ciężkie gofry oczywiście, nie takie lekkie i puszyste, ale są naprawdę też smaczne i moje dzieci jedzą i lubią i zawsze się cieszą, gdy mówię, dobra, robimy gofry. Kolejną taką ostatnią już na dzisiaj rzeczą jest suszarka do warzyw. Suszarka, ja mam taką totalnie przeciętną, nie wydawałam dużo pieniędzy na tą suszarkę. Chciałam tylko przetestować, w ogóle zobaczyć, czy będę używać i muszę Wam powiedzieć, że nie często, ale używam ją. Od 2 czy 3 lat używam regularnie, jesienią szczególnie bardzo dużo i pod koniec lata, kiedy będę suszyć pomidory, będę suszyć już w tym miesiącu, może w przyszłym już mam na ogródku dużo pietruszki, będę suszyć zioła, będę suszyć mango, bo dzieci moje bardzo lubią, a takie mango ususzone jest naprawdę inne zupełnie niż takie pocukrzone, polukrowane, jakieś, nie wiem, wstrętne, sztuczne, które kupujemy w sklepach. Tak samo chipsy z jarmużu, które robimy całą jesień i moje dzieci je uwielbiają, przyzwyczaiły się do tego smaku i naprawdę bardzo lubią i one, i my. Także suszarka się przydaje, naprawdę się przydaje, jeżeli tylko mamy miejsce i chcemy używać i mamy do czego. Suszone pomidory są przepyszne. Chipsy, na które już Wam pokazywałam przepis z bananów i z jabłek, po prostu pychota. Także od czasu do czasu naprawdę się przydaje i no, cieszę się, że kupiłam tą suszarkę do warzyw. Nagadałam się trochę. Wszystko. Dziękuję Wam za pomysł, bo nie wpadłabym na to, żeby zrobić filmik na taki temat, a dzięki Wam właśnie taki temat mi podsunęliście i bardzo się cieszę i dziękuję. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, oczywiście piszcie w komentarzach pod filmikiem. Czekam bardzo chętnie. Przydają mi się często te Wasze propozycje i Wasze pomysły. Nie zawsze z nich korzystam, bo nie zawsze zdążę, ale naprawdę one zostają gdzieś w głowie i cieszę się jak piszecie w ogóle, co byście chcieli.
i co Wam się podoba. Dziękuję Wam na dzisiaj, zapraszam do oglądania kolejnych filmików i trzymajcie się cieplutko, pa pa!